Siema, ja jestem Stanisław Rogasik, witajcie w kolejnym odcinku TechCasta. Jak widzicie, ten odcinek nagrywam sam. Tytułem TechCastu będzie audytowanie domeny, czyli nawiązanie do odcinka czwartego. Ok, i przejdźmy sobie do tematu dzisiejszego odcinka, jakim jest audyt domeny, i opowiemy sobie troszeczkę w nawiązaniu do odcinka czwartego, gdzie wspomnieliśmy o usługach audytowych w M W T Solutions. W trakcie nagrania wspomniałem troszeczkę też o tym, jak audytujemy sobie domenę i inne aplikacje ManageEngine e, oraz no pewnie wiele też innych rzeczy związanych. Mateusz zresztą też wypowiadał się w kontekście tego, jak na przykład audytować aplikacje, nowości, inne tego typu elementy. Ja chciałbym dzisiaj przejść do tematu, jakim jest Active Directory, czyli dość kluczowa usługa, jaką mamy w każdej organizacji. I chodzi o to, że powinniśmy to audytować, wydaje mi się nawet dość często, a przynajmniej weryfikować uprawnienia, jak ono jest zbudowane i co się aktualnie tam znajduje. Przejdziemy sobie do mianowicie paru naszych aplikacji. Przejdziemy sobie do A D Audit i AdManagera i pokażę mniej więcej Wam, o co tu chodzi. Dla osób, które nie znają, są to narzędzia związane silnie z Active Directory, które pomogą nam przeanalizować pewne dostępy i zachowania w A D. Opowiem troszeczkę też, jak podejść lepiej do tego tematu. Ale w skrócie jakby rozpoczynając tylko, po co to robić. Active Directory po latach może być już dość skomplikowane, może się tam narodzić troszeczkę um, starych zaległości, czyli dla przykładu są ustawione złe grupy użytkowników, e, może nie złe grupy użytkowników, tylko tyle, co użytkownicy należą do złych grup, są jakieś stare konta nieusunięte, które dalej mają dostęp do Active Directory. Tematów jest tak naprawdę masa, które należałoby weryfikować. Oczywiście nie każdy administrator to robi, bądź nie każdy administrator też wie jak. Stąd też mamy, dla pomocy możemy sobie wykorzystać tu parę naszych narzędzi i na przykład wykonać tak zwany A D hardening, czyli gdzieś tutaj wesprzeć nasze A D w kontekście usuwania zaległości. Pierwszą rzeczą, na którą zawsze chciałbym zwrócić uwagę, jest temat audytowania domeny. Jest, chodzi tutaj o kwestię weryfikacji tego, co się dzieje na samej domenie. Czyli dla przykładu, jeżeli administratorzy się logują do domeny, czy też nawet zwykli użytkownicy, powinniśmy widzieć takie dane statystyczne, co się dzieje w domenie. I dla przykładu, jeżeli przejdziemy sobie do aplikacji, do mojego pulpitu, do A D Audit, pokażę Wam, jak wygląda taki raport standardowy nieudanych zalogowań z ostatnich dwudziestu czterech godzin. No i widzimy, że tu pewne osoby nie udało im się zalogować w ciągu ostatnich dwudziestu czterech godzin. Widzimy też kody błędów, dlaczego się tak działo. Ale jeżeli chodzi o taki audyt domeny, czyli coś, co warto byłoby jeszcze robić, to ponad te raporty, które gdzieś tu są przygotowane już wstępnie, warto dorobić sobie dwa raporty, które pokazują też inny faktyczny stan domeny. Mianowicie chodzi tutaj o raporty związane z logowaniem administratorów domenowych. Wejdziemy sobie w taki raport na domenie prod M W T. No i widzimy, że tu już mamy logowania domenowych administratorów. Jak to jest zbudowane, za chwilę przejdę do tego, tylko tak, żeby Wam szybko pokazać, jak to jest proste. I widzimy, że mamy administratorów, którzy logowali się o tych i o tych godzinach i widzimy, z jakich maszyn. Czyli już mamy dość dużo informacji. Jest to akurat świeża domena, więc tu nie ma nieudanych logowań, co byłoby dość wspierające dla całej merytoryki. Bo generalnie to, co ja widzę często u innych osób na domenach, jest to to, że sporo jest nieudanych zalogowań domenowych administratorów, czy nawet są to konta domyślne, typu właśnie administrator, co nie powinno się dziać w samej domenie. To znaczy nie powinno tutaj być w żadnym przypadku konta administrator, jeżeli loguje się ono pomyślnie. Dlaczego? Jeżeli mamy jedno konto administratora, które loguje się z wielu miejsc i jest używane przez wiele aplikacji, spowoduje to dość drobny problem związany z ustaleniem, jaka aplikacja tego wykorzystuje i jakie są zależności w naszym środowisku. Najlepiej jest stworzyć jedno konto serwisowe dla każdej aplikacji, żeby to rozdzielić. Ale wracając jeszcze sobie tylko do tego niestandardowego raportu, pokażę Wam, jak prosto jest stworzyć taki raport. Czyli wybieramy sobie aktywności logowania i wybieramy sobie tutaj chart, czyli na podstawie czasu, typ wydarzenia, ale co ważne, wybieramy sobie filtr, który filtruje nam właśnie listę, do jakiej grupy musi należeć użytkownik. I w tym przypadku widzimy, że był to domenowy administrator i enterprise admin, a wynikiem tego jest odpowiedni raport, który przed chwilą Wam pokazywałem. Ponadto oczywiście z audytu domeny mamy jeszcze standardowe raporty typu modyfikacja G P O, modyfikacja O U, komputerów, grup i tak dalej. Oczywiście krytycznym raportem jest modyfikacja przynależności do grup security, o, tutaj, czyli wszelkie modyfikacje w kontekście na przykład domenowych administratorów, no to już powinniśmy mieć jakieś tutaj alarmy. I to jest jeden z tych elementów, czyli audyt Active Directory pod kątem zmian, które się dzieją. I tutaj Microsoft nawet sam w sobie dostarcza pewien guide mówiący o tym, jakie poziomy audytowania powinny być ustawione oraz jakie eventy warto byłoby weryfikować. I to jest oczywiście mowa o logowaniach, dodawaniu do odpowiednich grup i tak dalej, no ale musimy się wesprzeć narzędziem. Dla przykładu jest to A D Audit. Drugim narzędziem będzie to ADManager, czyli tu już nie idziemy w stronę audytowania eventów, czy też wydarzeń, które się dzieją w czasie rzeczywistym, tylko weryfikujemy stan obecny domeny i to jest jakby case, w którym sprawdzamy sobie, jak wygląda aktualnie domena pod kątem statycznym. Dla przykładu, prościej mówiąc, A D Audit weryfikuje nam to, co się dzieje po kolei, czyli jeżeli komuś nie uda się zalogować, to widzimy to. ADManager widzi stan obecny domeny zawsze w momencie, w którym go raportujemy. I tutaj jednym z pierwszych z brzegu raportów, który chętnie pokazuję, jest raport aktywności użytkowników na podstawie logowania. Czyli bierzemy sobie nasze dwie domeny, generujemy sobie taki raport, czekamy, aż się wygeneruje i widzimy użytkowników, datę ich utworzenia, kiedy ostatni raz się logowali i status, status ich konta.
I dla przykładu, jak zobaczymy sobie na ekranie pana na przykład Adama Kawskiego, widzimy, że jego konto jest uruchomione, zostało utworzone dwudziestego trzeciego marca i nigdy się nie zalogował. No i takie konto z pozoru może być ok, po prostu nic się z nim nie dzieje, aczkolwiek ten użytkownik ma możliwość odczytu całej struktury Active Directory, co już powoduje trochę problemów, bo atakujący, jeżeli miałby dostęp do tego konta, to oryginalny użytkownik, który miał wykorzystywać to konto, nie będzie o tym wiedział, a atakujący sobie je sprytnie wykorzysta. I przejdźmy sobie dalej. Ja Wam pokażę jeden z kolejnych raportów, który może fajnie pokazać, co taki użytkownik bez nawet wyższych uprawnień administracyjnych, czyli zwykły użytkownik, może wyciągnąć z domeny. Jeżeli byłbym atakującym, sprawdziłbym w tym momencie strukturę domeny i zobaczyłbym, jak mogę przejąć konta domenowych administratorów. Dla przykładu wygenerujemy najpierw sobie raport, kto włada całym Active Directory. Jest to dość prosty raport i widzimy, że jest tu parę grup, które spinają się wraz z domenowymi administratorami. Ok, ale widzimy też tutaj pewne powiązania i widzimy, że Stanisław Rogasik D A należy do Enterprise Adminów. Oni już mają dostęp nad domeną, ale widzimy też, że Authenticated Users mają możliwość nadpisania S P N-a dla tego użytkownika. W skrócie mogą przejąć sobie to konto. I co już nam to daje? Jako atakujący, posiadając dostęp do konta, do którego użytkownik nigdy się nie logował, mogę zauważyć takie błędy w konfiguracji Active Directory i następnie próbować przejąć dostęp do całej domeny w sposób taki, że administratorzy tego nie zauważą bez odpowiednich narzędzi. I to są takie trzy kroki, które chciałem zahaczyć podczas tego techcastu, czyli pokazać Wam, w jaki sposób narzędzia mogą nam pomóc w kontekście analizy A D oraz zabezpieczenia go. To znaczy, ADManager pokazuje nam stan obecny, czyli wszystkie konta, które powinniśmy wyłączyć, wszystkie konta, które nie logowały się i wiele innych raportów, jest to analiza statys-, statyczna, oraz A D Audit, który analizuje nam dane napływające do Active Directory, czyli wszystko to, co zmienia się w czasie rzeczywistym, czyli łapiemy tutaj nieudane logowania, inne tego typu elementy, czyli zmiany G P O, grup, sporo tego. Ale co należy z tego wyciągnąć? Oczywiście należy ustawić sobie notyfikacje, alarmy, czy to S M S-owe, czy maile, czy nawet jakieś pop-upy, czy nawet poprzez Microsoft Teams, po to, żebyśmy wiedzieli, co się dzieje w czasie rzeczywistym i mogli zabezpieczyć swoją domenę. Jako M W T robimy też takie usługi, to znaczy robimy hardening domeny, sprawdzamy to wszystko, o czym wspomniałem i jeszcze więcej, a na koniec przekazujemy raport i nawet poprawiamy takie domeny tutaj bez problemu. Ale chcę tylko zwrócić uwagę w tym odcinku na to, że warto posiadać odpowiednie narzędzia, które pozwolą nam na zabezpieczenie domeny w taki, a nie inny sposób i wzmocnienie bezpieczeństwa. To jeżeli chodzi o jakiekolwiek pytania, bo chciałem bardziej nagrać TechCast w formie zajawki, to zapraszam do komentarzy bądź też na maila. Z mojej strony to wszystko. Dziękuję, do usłyszenia i cześć.